Siema, witam was w dziesiątym odcinku z serii Let's Play Pokemon Fire Red. Yy, od ostatniego odcinka wiele się zmieniło, tyle wam powiem, ponieważ mm, mam lepszy skład. Tego zdobyłem poprzez wymianę z kolegą, aż z Leaf Green mi wysłał, bo tu nie mogłem znaleźć. <clears throat> Poprzez Wi-Fi, to inaczej. Widzicie moją nazwę. Archibald to jest Raticate, Pankulka to jest Graveler Forearm, to jest Machoke, Edzio to jest Kadabra, Zielonuch to jest mm, Weepinbell i Maczeta to jest Charizard. Archibald dlatego na cześć wielkiego Wirgiliusza. Pankulka ja wymyśliłem, Forearm na, na cześć wielkiego Nifils, coś takiego. Edzio sam wymyśliłem, Zielonuch. Nie pamiętam kto, a Maczeta na, na cześć wielkiego Nuzlocke kropka p l. E, tak, e, w, mówiłem, że pokażę wam, jak grać w kasynie, tak. Więc wchodzimy do tego domku i on daje nam poker na, na te pokrowiec na kasety, dobra, na mm, żetony. I wchodzimy tutaj i możemy po prostu y, tutaj mogą nam różni ludzie, o, dostaliśmy dziesięć żetonów i pokażę wam, jak grać. O. O, i wygrałem coś, widzicie. Dobra, ja koniec gry, tak. I ja pochodzę tutaj sobie tylko. I możecie odebrać różne nagrody z, z tego o dwadzieścia żetonów. Był hojny. I tu możecie kupi-, kupywać żetony. A tutaj możecie... Nie, a tu odbierać nagrody. Tak. Abrę za sto osiemdziesiąt żetonów, Dratiniego za dwa i pół coins, Scythera za pięć tysięcy pięćset. Tu możecie różne Smoke Ball, mister Water, Fleta, tu imy, T M-y tu możecie kupić, Ice Beam, różne T M-y. A nie będę kupywał. Co jeszcze miałem wam pokazać? A. Przechodziłem od nowa grę, bo na innym emulatorze, dlatego tutaj nie weszłem i trzeba tutaj zawalczyć. Od razu prezentuję wam, jak się prezentuje. Hyperfang tu, Rock Slide tu.
Dobra. Hyperfang tu, Rock Slide tu. Dobra. Wejdę sobie jeszcze po tego flya, zapomniałem wziąć. Dobra. Teraz można... Teraz patrzcie. Pokażę wam coś. Jak wchodzicie tutaj, nie, jestem strażnikiem, uf, ale chcę mi się pić. Hej, czekaj, droga jest zamknięta. Nie możemy przejść. Ale gdy wejdziemy do tego domku i pogadamy z tą babcią, nie powinien wydawać pieniędzy na napoje, spróbuj tego. I dostaliśmy herbatę. Tak, herbatę dostaliśmy. I gdy zaniesiemy strażnikowi herbatę, dajemy mu i możemy przechodzić już we wszystkie przejścia. I tu jest kolejne miasto. Tak. Kolejne miasto. I na walczące Pokemony mam mojego geniusza w walkach. Oczywiście Ezia. I walczymy. I tu można dostać Pokemona, tyle wam zdradzę. Myślę, że mam jeszcze za małe levele. Za dużo. <clears throat> Dzisiaj przeszłem od początku tą grę. I dzisiaj też kręcę odcinek. <clears throat> Ja już to mam naprzód nagrane odcinki. Ja zawsze mam nagrane naprzód odcinki, więc się nie bójcie. Zawsze mam nagrane odcinki. Hmm. Chcę się szybko z tym uwinąć, bo jak zdobędziemy tą odznakę, to ja kończę odcinek. A na pewno się ukaże poradnik, jak wyewoluować Pokemona przez tradę, więc bądźcie cierpliwi. I wyewoluujemy te Pokemony, co można wyewoluować przez wymianę je. Dobra. Hitmonlee został, Psybeam powinien paść, o nie padł. O. Hitmonchan powinien paść. Nie, o w dupę. Dobra, o, Archiwald pójdź. Tak, i kogo weźmiemy? Hitmonchana? Hitmonlee, oczywiście Hitmonlee. Tak, czy nadać mu imię? Nazwiemy mu imię Ryzen. Dobra. I jeszcze wam coś pokażę, zanim skończę ten odcinek. Patrzcie, tu jest zespół R, otoczone miasto, ale jeszcze nie możemy tu wejść.
Będziemy musieli wejść, a zobaczycie. Mm, patrzcie, jak daję tutaj, segreguj. Mamy tu hardcory. Te fajne Pokemony. Yy, oczywiście przechodzimy do... Tu mamy fujary, które mnie dają, mi się nie przydadzą. Dobra, ja zakończę ten odcinek w tym miejscu, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Dziękuję za obejrzenie, oczekujcie kolejnego odcinka. I mam do was prośbę, żebyście łapkowali, subskrybowali, bo każda łapka motywuje mnie i że mi się częściej chce nagrywać i wysyłać filmy. I ka- a każda subskrypcja, wiem, że ktoś mnie docenia, więc cześć!